Siemaneczko, witam bardzo serdecznie w kolejnym filmie cyklu Zbuduj zbroję Mark trzy od deagostini. Słuchajcie, wziąłem się za dogranie kolejnych elementów, bo tamto co nagrałem, no to się już kończy, a jesteśmy jeszcze trochę w plecy do zmontowania. Kićka, co ty tu? Przywitaj się, przywitaj się Kićka, co? Łobuzujesz dziś, łobuzujesz, co? Hopsaj sobie. Ale złaź mnie, złaź. Bierzemy dzisiaj się za egzemplarz numer osiemdziesiąt dwa. Nie wiem co gadać tam zbytnio. Zaczynamy. I jak widzicie, mamy kolejne jakieś elementy zupełnie niepodobne do niczego. Jak mnie dobrze znacie, bardzo nie lubię widoku sprężynek. Dlaczego? Dlatego, że mam problem zawsze z ich montażem. One mi zawsze odskakują i wskakują. Ale mam nadzieję, że tym razem będzie inaczej, że tym razem nie będę mieć żadnych problemów. No, a propos właśnie egzemplarzy, to ten też jest taki pognieciony, jak zobaczycie. No, nie wygląda najpiękniej. Ale cóż, płacę gapowe za to, że one leżały sobie przez ponad rok w pudle. No zobaczcie, jak to wygląda, jakie to jest pogniecione. Przecież to jest tragedia. To jest tragedia jakaś. Przechodzimy do montażu i oprócz tych elementów będzie też potrzebny korpus. Chyba plec. Tak, będzie to plec, bo ja sobie zmontowałem wstępnie plecy i korpus przedni, znaczy plecy i klatkę piersiową, bo mi to ładniej wyglądało. <laughs> Już zapomniałem, jak to było montowane. Dobra, to jest e, zbędne na razie. Zostają plecy. A więc plecy kładziemy sobie tutaj i jak to montujemy? Trzeba wrócić jedną kartkę. Bardziej skomplikowane niż wygląda. Widzę, że będzie trochę motaniny z tym. Będzie, będzie, będzie. Dobrze. Ten element bierzemy tą stroną, montujemy do niego sprężynkę. Jest tak drobne, tak ciężko się nagrywa wtedy. O, dobrze, sprężynka jest przyłożona. Nas-, do, to może odłóżmy. Następny punkt, bierzemy ten element tą stroną i teraz pręcik. Pręcik przekładamy delikatnie tutaj. I co dalej? Jeśli się nie mylę. O, tutaj nie zauważymy, a sprężynka już wypadła. Ha, no jak ona mnie drażni. Musimy się wszyscy uspokoić. Trzeba przełożyć bolec przez sprężynę.
Dobra, zrobię to off camera, bo w ten sposób ja nie dojrzę niestety. No, złap ostrość. O, jak zauważycie, udało się i ten element ładnie sprężynuje. Więc może trochę przybliżę kamerę sobie. Wam będzie też lepiej widzieć wtedy te drobne elementy. Co w następnym etapie? W następnym etapie sprawdź, czy dźwignia obraca się i wraca na miejsce dzięki działaniu sprężyny. No to sprawdzone. Kolejny etap. W kolejnym etapie bierzemy plecy i bierzemy ten kwadratowy element. Przykładamy go tu, ale wejdź to dobrze. Wkładamy tutaj na dwa bolce, które są, sprężynę. Jedna i druga. Musimy tą sprężynę dopasować na te dwa bolce i zamontować ten element, ale którą stroną? Tą. No widzowie, słuchajcie, udało mi się to zamontować. Przyznam, że miałem niemałe problemy. Musiałem to zamontować dwa razy, bo za pierwszym razem myślałem, że tutaj coś źle zmontowałem ze względu na to, że jak przyciskamy tutaj, ten element mi nie działał. A się okazało, że wystarczyło go wyciągnąć od dołu, tutaj ze środka, wyciągnąć go bardziej na wierzch i dokręcić element. I teraz wszystko jest tak, jak być powinno. Zajęło mi to trochę czasu, ale element, jak widzicie, działa. Przyciskam tutaj z tyłu ukryty przycisk, a wajcha działa, jest sprawna. No i jeśli chodzi o montaż, to na dziś to wszystko. Przyznam, że na początku myślałem, że zrobiłem tutaj parę rzeczy źle. Jednak po przejrzeniu się dokładnie gazetce okazało się, że ten mały dzyndzel trzeba było wyciągnąć na wierzch, bo jak on był w środku, po przyciśnięciu nic nie działało, a teraz działa. No, więc mam nadzieję, że to niebawem będzie złożone, tak jak e, ogólnie pozdrowienia dla Wiśnia Music, e, bo ty piszesz, że dla ciebie to nostalgia, dla mnie jeszcze kilka etapów do zmontowania, więc ty dobrze już wiesz, co tam będzie dalej, a dla mnie to będzie niespodzianka. Więc ja się nakręcam jeszcze bardziej, aby to zmontować, a na dziś to będzie wszystko. Dzięki, siemaneczko i do zobaczenia w kolejnym etapie. Cześć!